Dobry wieczór się z Państwem. Witam w kolejnym odcinku programu W piątek wieczorową porą. Proszę Państwa, od czasu wyboru Paula Sousy na trenera reprezentacji Polski nie cichną rozmowy o piłce nożnej. Nie cichną na ulicy, nie cichną w windzie. No nie powiem, że w autobusach, bo ostatnio z racji pandemii jeździmy troszeczkę mniej. Oczyma wyobraźni widzimy już, jak polska drużyna wznosi Puchar Europy, a za chwilę Puchar Świata. Do ustalenia pozostaje tylko pytanie, czy Kuba Błaszczykowski dalej będzie mógł do trenera mówić per wujku. Nawiązując do włoskich sukcesów trenera Sousy, może to być melodyjny Zio albo dostojne Padre. Zostawmy to, ale nie zostawiajmy tematu piłki nożnej, bo dzisiaj moim Państwa gościem jest zawodniczka mająca ze sobą występy w Ekstralidze, obecnie reprezentująca barwy KS Raszyn, trenerka WBS Warszawa i jakby tego jeszcze było mało, pani dietetyk Justyna Piskorz. Witam panią serdecznie.
Witam wszystkich również.
Proszę pani, zacznielibyśmy może od tych tematów reprezentacyjnych. Jak pani widzi szansę polskiej drużyny już pod wodzą nowego trenera na Mistrzostwach Europy? Czy będzie sukces, czy znowu będziemy mieć mecz otwarcia, mecz o wszystko i mecz o honor?
No ja jak najbardziej tutaj wierzę i mogę śmiało, śmiało powiedzieć, że wyjdziemy z grupy. Myślę, że też jako zawodniczce, jako trenerce też nie wypada nie wierzyć w sukces, także jak najbardziej jestem za naszą kadrą. Trzymam mocno kciuki, żeby już żadne kontuzje się nie przytrafiały, bo też ostatnio, tak jak słyszeliśmy o Krystianie Bieliku, także obyśmy dotrwali wszyscy i cała kadra tutaj w zdrowiu.
Tak.
No i trzymajmy kciuki, tak, wierzmy mocno w naszą narodową reprezentację.
Wierzmy mocno, trzymamy kciuki panu Krystianowi Bielikowi, życzymy zdrowia. Ja przed rozmową z panią przeglądałem trochę informacji na temat kobiecej reprezentacji w piłce nożnej. No jest parę podobieństw, bo kapitanem reprezentacji też jest zawodniczka, która na co dzień występuje w lidze niemieckiej, Katarzyna Kiędrzyna z VfL Wolfsburg. Zresztą w samej lidze niemieckiej mamy 6 zawodniczek, Ewę Pajor, Agnieszkę Winczol, w Paris Saint-Germain występuje Paulina Dudek, mamy tę zawodniczkę z ligi norweskiej, Agnieszkę, Aleksandrę Sikorę. Ale proszę mi powiedzieć, jakie są największe sukcesy kobiecej drużyny narodowej w piłkę nożną?
Też warto tutaj, tak, warto tutaj też taki świeży transfer dosyć wspomnieć, że z tej Ligi Norweskiej, a tak naprawdę z Juventusu Turyn, bo to był taki główny transfer, ta nasza Ania wraca do nas tutaj do Ekstraligi, będzie wspomagać teraz AP Lotos Gdańsk, także tutaj też świeży transfer.
Mhm.
No i też mamy, warto tutaj odnotować też w lidze francuskiej mamy też Dominikę Grabowską, czy teraz jest też kolejny świeży transfer. Możliwe, że Weronice Zawistowskiej uda się trenować obok Roberta Lewandowskiego w Bayernie Monachium, także trzymamy mocno kciuki. Natomiast jeśli chodzi o takie Takie tutaj no, zwycięstwa jakieś że takie odnotowane gdzieś wysoko, no to myślę, że najbardziej wszystkim kojarzy się osoby, które oczywiście znają i siedzą w tej piłce, szczególnie kobiecej, to jest złoty medal na Mistrzostwach Europy młodzieżówki naszej do lat U17 i to był bodajże 2013 rok, także zresztą to jest właśnie rok, kiedy teraz te zawodniczki, które tam grały i wygrały, osiągają teraz te sukcesy najwyższe i są transferowane gdzieś tam za granicę.
Mhm.
Także myślę, że to jest takie najbardziej znane, a reszta, no to tak jak mówię, no to są jakieś tam pojedyncze pewnie mecze, gdzie dla kogoś może być to uznane za sukces, dla kogoś nie. Ale myślę, że te Mistrzostwa Europy do lat 17 i złoty medal, bo to należy podkreślić, to jest ten złoty medal, no to jest największy sukces.
Tak. Czyli rośnie obiecujące młode pokolenie polskich piłkarek, to dobrze, to ważna nadzieja. Pani jest doświadczoną zawodniczką, ma pani ponad 100 występów na ligowych boiskach oficjalnych. Największe chyba sukcesy były w Ekstralidze z drużyną AZS Uniwersytet Jagielloński. Obecnie występuje pani w KS Raszyn. Długo w pierwszej lidze, teraz na skutek, jak rozmawialiśmy o jakiejś reorganizacji, pewnych zmian organizacyjnych, wyjątkowo w drugiej lidze. Natomiast chciałem się spytać pani, jakie jest zainteresowanie kibiców kobiecym futbolem? To oczywiście w pandemii to wszystkie stadiony są puste, ale przed pandemią ile mniej więcej osób przychodzi na mecze Ekstraligi czy pierwszej ligi kobiet, czy gdzieś na mecze reprezentacji Polski? No myślę tutaj i na stadionie, ile no i jaka jest szacowana widownia, być może przed telewizorami, czy te mecze w ogóle są transmitowane w telewizji?
Jeśli chodzi o mecze na żywo, no to rzeczywiście przed pandemią, bo rzeczywiście te obostrzenia tutaj troszkę nam poprzeszkadzały, no to rzeczywiście no widać tą różnicę, jest to rzeczywiście tendencja wzrostowa. Ja powiem szczerze, że no w Ekstralidze zdecydowanie więcej, tak? Ja miałam też możliwość w te ostatnie wakacje, jak się szkoliłam w Krakowie, to odwiedziłam swój zespół właśnie UJ-u, wpadłam do nich na mecz, no to rzeczywiście stadion był pełen, mimo oczywiście tych obostrzeń, to rzeczywiście było bardzo duże zainteresowanie, no szczególnie ta Ekstraliga, tak, bo to jak najbardziej, natomiast pierwsza liga też coraz więcej osób przychodzi, coraz więcej mamy kibiców.
Mhm.
W tych niższych ligach też się da nawet zauważyć, tak, tą tendencję wzrostową, więc na pewno to bardzo cieszy, bo coraz więcej osób chętnie przychodzi. Nie są to tylko gdzieś tam najbliższe osoby, ale rzeczywiście czasami osoby gdzieś tam z zewnątrz zauważają, że o, dziewczyny czy tam kobiety grają w piłkę i chętnie wpadają i zostają i jakby nie ma czegoś takiego, że nagle wychodzą z tego meczu, więc to jest dosyć, no jest to wiadomo pocieszające. Natomiast jeśli chodzi o transmisję, to też duży krok został tutaj w tym kierunku wykonany, jeśli chodzi o rozpowszechnianie tej piłki nożnej kobiet, bo telewizja właśnie też TVP Sport Transmituje dosyć od niedawna, ale transmituje mecze tej najwyższej ligi u nas.
Mhm.
Także też to idzie do przodu, także no jest to tendencja wzrostowa jak najbardziej.
To dobrze, miło to słyszeć. Co prawda oglądając tak na stadionach mecze, czasami narzekamy na wulgarne okrzyki czy wulgarne przyśpiewki. Czy kultura kibicowania podczas meczy kobiecych drużyn jest wyższa, czy niestety zwyczaje kibiców są dość stałe, że tak powiem?
Powiem w ten sposób, że czasami mam wrażenie, ponieważ też nieraz sama też jak mam możliwość i czas mi pozwala na to i pozwalał, to oczywiście uczestniczyłam w meczach czy swoich znajomych i to była liga męska, czy to liga żeńska, natomiast powiem szczerze, że czasami mam wrażenie, jak wyjeżdżamy ze swoim tutaj zespołem KS Raszyn w Polskę, że tak powiem, na mecze i jesteśmy świadkami tych okrzyków wulgarnych, no to rzeczywiście to jest i to jest bardzo przykre, ale to się pojawia niezależnie od tego, czy na boisku gra kobieta, czy mężczyzna, no to te wyzwiska też się pojawiają, także no niestety tak jest, to muszę przyznać, że tak. <laughs>
Czyli kobiety łagodzą obyczaje, ale nie zawsze, tak? No jednak tutaj kibice są, no niektórzy oczywiście, bo emocje robią swoje, może na tym poprzestańmy.
Dokładnie, dokładnie. Nie no, emocje tak, emocje biorą górę.
Czasami się narzeka, w cudzysłowie, że piłkarze za dużo zarabiają. No ja zawsze tłumaczę, że nikt nikomu nie bronił grać w piłkę i też za dużo zarabiać, a co? Szczególnie, że to trochę to ustala rynek. Natomiast to ryzyko, że grając w piłkę będzie się za dużo zarabiać, wydaje się tylko być w sytuacji, gdy się rodziło chłopcem, bo pewnie zarobki w kobiecej piłce, szczególnie polskiej, wydają się chyba nie być duże i pewnie także stąd te transfery do lig zagranicznych, gdzie utalentowane polskie zawodniczki mają szansę też, no nie tylko żeby to była pasja, ale także zawód. Ale jak wygląda ta sytuacja?
No tak też jest, no to mogę potwierdzić i rzeczywiście te różnice są. Ja pamiętam, że jeszcze jakiś czas temu rozmawiając w swoim środowisku piłkarskim, jak mi znajomy, który grał gdzieś tam w jakiejś niższej lidze mężczyzn, powiedział, jaką kwotę dostaje miesięcznie za to, że to robi, to się czasami <laughs> łapałam za głowę, bo mówię, kurczę, no naprawdę, ja grając na tych wysokich, wysokich szczeblach, czy to była ekstra, czy to teraz pierwsza liga, tak jak mówię, większość, jeśli chodzi o Ligę Kobiet, większość kobiet już, bo też należy tutaj to różnicować, niestety, ale ma taki trud, bo musi łączyć swoją pracę tak zawodową z tym, że po prostu jest to jej pasja i jest to ciężko łączyć. Na pewno gdyby gdzieś tam te fundusze były, czy ogólnie były i były większe, no to na pewno byłoby łatwiej to wszystko ze sobą godzić, bo gdzieś tam fizjologia organizmu daje o sobie znać i nie da się tego oszukać, że czas na regenerację jest ograniczony, bo musimy zamiast wracając z weekendu gdzie miałyśmy mecz wyjazdowy, wracamy, to po prostu gdzieś tam zamiast myśleć o tej regeneracji, o odpoczynku, myślimy o tym, że następnego dnia musimy wstać i pracować.
Mhm.
Natomiast rzeczywiście, jeśli chodzi o to, to jeżeli się uda rzeczywiście jakieś tam stypendia uzyskać, no to na pewno jest to na plus, ale nie są to kwoty takie, o których można by było powiedzieć, że można by było tak, całkowicie można by było to zostawić na bok, pracę i gdzieś tam sobie tylko dorabiać, powiedzmy, tak?
Powalające.
Więc no nie jesteśmy w stanie się z tego utrzymać. Większość moich koleżanek i większość nie tylko dziewczyn, ale i kobiet rzeczywiście, no tak jak mówię, no robimy to, bo po prostu to kochamy i sprawia nam to przyjemność. Natomiast czy się coś tam uda jeszcze uzyskać, no to już są jakieś tam, na drugim planie jest to, że tak powiem.
A jest chociaż tendencja wzrostowa, czy nie bardzo, czy nie widać światełka w tunelu?
To znaczy tak, powiem szczerze, że zdarza się też, jak rozmawiam tutaj w tym środowisku, no to rzeczywiście czasami w niższych ligach też się zdarzają jakieś takie, no głównie transfery, bądź też gdzieś tam, jeżeli klub pozyska jakieś zewnętrzne środki, tak, i mają sponsoring, no to rzeczywiście jest ta pomoc.
Mhm.
My, jeśli chodzi o gminę, tak, możemy też, nie wiem, tam otrzymać jakieś fundusze, jeśli chodzi o gminę, bądź też zazwyczaj też są to składki zbierane, natomiast pojawia się to, ale zazwyczaj jeśli pojawi się jakiś tam sponsor zewnętrzny, tak, bo tak to jest to ciężko tutaj uzyskać.
Mhm. Czyli wszystko w kwestii prezesa i sponsorów, tak?
Dokładnie, no tak jak mówię, jeszcze mam też kontakt z zawodniczkami, które grają u nas w najwyższej lidze rozgrywkowej i są to naprawdę bardzo duże różnice, jeśli mielibyśmy w ogóle porównywać to z mężczyznami, tak, bo tego chyba też dotyczyło to pytanie, także jest to duża różnica.
Tak, no, że ryzyka za dużych zarobków, tak?
<laughs> Dokładnie.
Bo narzekają, że za dużo zarabiają. Właśnie to skoro nie dla pieniędzy, to skąd tu pani miłość do piłki nożnej? Bo pewnie od babci tudzież cioci to pani nieraz słyszała: Justynko, zostaw tą piłkę, lalkami byś się pobawiła.
No zawsze się śmieję z moim bratem z tego, że jak zawsze gdzieś tam odwiedza on babcię i potem dzwonimy do siebie i pytam, no jak tam u babci, to mówi, no znowu pytała, kiedy skończysz już latać za tą piłką, ale trochę się to teraz zmieniło, bo rzeczywiście zauważyła chyba, że też moja praca jest związana z piłką, tak, więc jakby to też jakby troszkę mnie broni, ale zawsze się pojawiały te pytania i chyba zawsze wolała, żebym przychodziła w sukience i w sandałach niż w trampkach i w dresach, ale tak też wyszło.
Mhm.
Także po prostu no tak to jakoś tam się potoczyło.
Tak się to potoczyło. Przechodząc do Pani pracy, bo jest Pani trenerką drużyny WBS Warszawa, gdzie ja też mam okazję występować w drużynie Parents Team, żeby nie powiedzieć Old Boyów. Nawet wiem, że na jednym turnieju zdarzyło mi się obronić Pani strzał, to mi potem 3 miesiące ręka bolała. No tak to jest, jak się człowiek nie zdąży odsunąć, ale trudno. Natomiast wydaje się, że ta praca z młodymi zawodniczkami, zawodnikami daje dużo satysfakcji, prawda?
Tak. No to jest zresztą, mówię, no to jest też kwestia tego, że myślę, że to jestem takim człowiekiem też, który się kieruje tutaj rzeczywiście tą pasją do tego, bo jest to ogromne zaangażowanie i też bardzo miło jest patrzeć na chyba najlepsze, co może być w pracy trenera, na to, jak zawodnicy, zawodniczki się rozwijają, jaki otrzymujemy zarówno od nich, jak i od rodziców feedback i rzeczywiście, czy tam osoby gdzieś z zewnątrz przychodzą i obserwują. Jest to bardzo wdzięczna praca, oczywiście tak jak każda praca ma gdzieś tam swoje też te troszkę mniej miłe i gorsze momenty, ale zazwyczaj jest to tak, jest to dosyć u mnie pozytywne i rzadko spotykam się z negatywnymi opiniami i zawsze jest to raczej pozytywny odbiór.
Bo tu chyba rzeczywiście doczekaliśmy się równouprawnienia, o ile jeszcze właśnie, no może ten kobieca piłka nożna na boiska czy w telewizji nie jest tak popularna, to gdy już są panie trenerki, to one no nie ma jakiejś różnicy, czy jest pan, czy pani trener. No wiecie, mój syn ma panią trener w Juventus Academy i tu ta współpraca jest świetna. To wydaje mi się, że dzieci tego już nie rozróżniają, że co dziewczyna może jeszcze wiedzieć o piłce. Tego chyba zupełnie problemu nie ma.
Myślę, że na tym poziomie bardziej takim dziecięcym, tak, jest to rzeczywiście, nie ma tutaj tego problemu. Może się pojawiać, ja się też spotkałam z tym, że gdzieś tam jak dochodzimy do takiego poziomu już wyszkolenia starszych chłopców, juniorów, to rzeczywiście gdzieś tam, jeżeli pierwszym trenerem na przykład jest kobieta, to zdarza się, że rodzice nie odbierają tego. Zawodnicy myślę, że tutaj nie ma problemu, natomiast rodzice gdzieś tam czasami mają jakieś takie problemy z tym, że jak to kobieta będzie prowadzić chłopaków, ale powoli to też, no mówię, no to też jak, tak, jest, tak samo jak mówimy o tym równouprawnieniu, tak, jakby to się też jesteśmy w stanie się obronić, bo jakby tutaj nie ma w ogóle, prowadzimy zespół, mamy swój program, tak, ten długofalowy wyszkolenia, kierujemy się tym, wszyscy widzą naszą pracę, więc myślę, że tutaj nie ma z tym problemu. Na pewno jest to na takim samym poziomie, będzie to robione jak mężczyźni.
Tak, no decydują kwalifikacje, sukcesy, a nie płeć.
Dokładnie, dokładnie.
To pozytywne. Właśnie, no wspomniała Pani o rodzicach. Czasem jak rozmawiałem z trenerami, to właśnie mówi, że Współpraca z dziećmi jest świetna, no czasem gorzej z rodzicami, nawet mówi się o takim skrócie KOR, tak, czyli Komitet Oszalałych Rodziców. Czy zdarzają się Pani jakieś takie, albo w ogóle nie personalnie Pani, ale w środowisku takie sytuacje, właśnie kłótnie z tatusiem, dlaczego mój syn nie gra, albo dlaczego taka taktyka, bo trzeba grać inaczej. Czy takie rozmowy są rzadkością? W środowisku, już abstrahując od Pani konkretnej sytuacji.
Oczywiście, tak, oczywiście. To znaczy, no ja osobiście też nie mam takich z tym problemów, z taką dużą agresywnością, natomiast spotykam się gdzieś tam na zewnętrznych meczach czy turniejach, jak jeździmy z dzieciakami, to rzeczywiście tak jest. Natomiast no chyba tego się nie da uniknąć. To nie tylko chodzi o tatusiów, to też coraz częściej się tam pojawia też wśród kobiet właśnie mamuś. Natomiast rzeczywiście no częściej są to jednak tatusiowie na meczach. Myślę, że to też zależy od tego, że gdzieś tam, nie wiem, jakieś takie, jest to jakiś bodziec zapalny po prostu do tego, że gdzieś tam się jakieś gromadzą emocje, albo zazwyczaj są to też osoby, które gdzieś tam mają w przeszłości swoją karierę zawodniczą lub też licencje trenerskie i gdzieś tam to się zaczyna to kolidować.
Mhm.
Natomiast no, prosta rzecz jest, my przedstawiamy jako trenerzy na początku współpracy swoje zasady i jeżeli rodzice powierzają nam swoje dzieci, tak, to my wychowując poprzez ten sport, bo jeżeli mówimy o małych dzieciach, no to kompletnie nie mamy tutaj na myśli teraz pierwsze co wprowadzać to jakieś elementy taktyki, tylko kwestia wychowywania poprzez sport i po prostu no, ogólnej sprawności.
Tak.
Więc tutaj jeżeli rodzic nam już powierza to dziecko, no to musi być ta nić zaufania, tak? Musi być ta współpraca na każdej linii, linia trener-rodzic, więc jeżeli przychodzi rodzic i za każdym razem gdzieś tam jest naruszona ta nić zaufania, no to niestety no, mamy dużo klubów, mamy dużo akademii, można po prostu przenieść dziecko, jeżeli nie ma tego zaufania, bo na tym to jest fundament, od którego my musimy po prostu zacząć. Także to jest klucz do kolejnych lat jego wyszkolenia.
Mhm. A proszę powiedzieć, od razu są drużyny kobiece i chłopięce, czy do jakiegoś wieku są zespoły koedukacyjne?
To znaczy my mamy, to tak jak to zależy od akademii i od klubów, tak, bo możemy, jeżeli mamy rzeczywiście sporo dziewczynek, no jest ich mniej, tak, no nie ma co tutaj w ogóle porównywać, bo tak jakby u nas chociaż roczniki chłopców, no to rzeczywiście chłopcy są grupowani rocznikami, mają swoje zespoły, u dziewczynek zazwyczaj są to łączone roczniki, ale też dla poziomu ich wyszkolenia rzeczywiście korzystają, jeśli mają możliwość i podejmujemy takie decyzje, to mają możliwość udziału i rzeczywiście tutaj trenowania z chłopcami i grania w meczach ligowych, także nie ma z tym problemu.
Mhm. No tak, bo moja bratanica Zosia występuje w Zjednoczonych Stryków, zawsze, zawsze dumnie razem z bratem, więc wiem, że do jakiegoś wieku to rzeczywiście są No tak się zdarza, że ten zespół jest taki koedukacyjny. Dobrze, wspaniale się z Panią rozmawia, natomiast nieuchronnie czas naszej rozmowy zmierza do końca. Zwyczajem tego programu jest, że gość zadaje pytanie lub zadanie konkursowe. To prosiłbym Panią o przedstawienie tego zadania lub pytania konkursowego.
No to myślę, że to będzie zadanie z racji tego, że rozmawiamy tutaj o sporcie i też ta piłka nożna rzeczywiście jest na pierwszym miejscu, więc może niech to będzie zadanie polegające na, pewnie się większość osób spodziewa, na wyżonglowaniu określonej liczby tutaj. Myślę, że ponieważ tak sobie pomyślałam, że ponieważ gram z numerem 7, to niech to będzie ta magiczna cyfra, do której należy dobić tą żonglerkę.
Aha.
Więc 7 podbić piłki oczywiście bez dotknięcia ziemi. Jeśli się uda, to oczywiście niech to też będzie rozpoczęcie z ziemi, a nie z rąk. I ta magiczna siódemka. Natomiast jeśli chodzi o nagrodę, no to myślę, że tutaj będzie ta piłka i też na której będę miała przyjemność się podpisać i może coś napisać jeszcze od siebie, także wszystkich serdecznie zachęcamy.
Zachęcamy do wzięcia udziału w konkursie. No 7 to do zrobienia, może nawet mnie się uda. Zobaczymy. Chociaż ze swojej strony mogę dodać, że żeby zachować to równouprawnienie w naszej rozmowie, to jedna będzie nagroda dla przedstawiciela chłopców czy mężczyzn, a druga dla dziewcząt i kobiet.
Dokładnie.
Dobrze, a proszę mi już tak na koniec powiedzieć, bo czy wiek, że tak powiem, ta sportowa emerytura u kobiet jest podobna, to też jest jak u mężczyzn, tak te 33-37 lat, czy kobiety na przykład są bardziej albo mniej wydolne i dłużej mogą grać w piłkę?
Jeśli chodzi o kwestię tutaj parametrów wydolnościowych i jakichkolwiek innych fizycznych, to tutaj raczej kobiety no, będą troszkę niżej niż mężczyźni, więc tutaj nie, wolałabym o tym nie mówić, natomiast myślę, że tutaj bardziej będzie tutaj pokazywać, znaczy przeważać charakter.
Aha, to prawda.
Ja takiego czegoś osobiście nie uznaję, więc pewnie tutaj...
To też jest indywidualnie, o czym pokazuje chociażby przykład Gianluigiego Buffona, czy nawet Cristiano Ronaldo, który, więc to chyba
Dokładnie, dokładnie. Pamiętajmy też o tym, że jest takie coś jak wiek metaboliczny organizmu, także jest metryka i jest też nasza natura, fizjologia, także dopóki można, warto się ruszać, uprawiać sport oczywiście z głową, ale myślę, że tutaj nie ma takich określonych tutaj cyfr.
sky is the limit.
Dokładnie.
To ja Pani życzę wielu, wielu jeszcze sukcesów i sportowych, i w karierze trenerskiej. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.
Moim i Państwa gościem była zawodniczka i trenerka Justyna Piskorz. Kłaniam się Państwu nisko. Pięknego wieczoru.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich.